Nie ja byłem dzisiaj bohaterem, tylko cała drużyna i nie będę, nie jest to fałszywa skromność, tylko uważam, że całą drużyną zagraliśmy świetne spotkanie. O każdym zawodniku można było mówić, że zagrał kompletnie. Wykorzystaliśmy błędy Skry. Udało się, ale też stąpamy twardo po ziemi, wracamy do Olsztyna. Praca w piątek, trening, jeden, drugi i mecz z Zaksą, nowy, nowy rozdział.
Znaczy ja myślę, że było widać w paru sytuacjach, który zespół w ostatnim okresie więcej ze sobą trenował. I oczywiście to nie są żadne wymówki, no ale taka jest prawda, tak to trochę wyglądało. Cóż, no musimy wyciągnąć wnioski i to dosyć szybko, bo już w sobotę gramy kolejny mecz.
Tak, ogromnie się cieszymy z tego spotkania, tym bardziej, że to wygrane spotkanie z takim zespołem, jakim jest Bełchatów. Po tej przerwie zastanawialiśmy się, jak to będzie, czy wejdziemy dobrze w ten nowy rok. Udało się i myślę, że to jest dobry prognostyk na kolejne mecze.
Można by go kończyć ten rok. Nie, na pewno jesteśmy szczęśliwi po takim zwycięstwie. Nie rozmawialiśmy o tym, aby się przydało punktu zdobyć coś. Po prostu chcieliśmy przyjechać, zagrać dobrą siatkówkę. Udało nam się. Zaprocentowało to, że ciężko pracowaliśmy w tej przerwie świątecznej. I to przyniosło efekt. Z takich rzeczy jesteśmy bardzo zadowoleni.
Punkty. Co tu dużo mówić, popełniliśmy w różnych momentach seta błędy, które gdzieś no, na nas się zemściły. Oni to skrzętnie wykorzystali i gdzieś tam zbudowali sobie przewagę jedno-dwupunktową i próbowali ją dowieźć i dowieźli w kilku setach do końca. No, trudno tak na chwilę obecną powiedzieć, co się stało. No, na pewno przeanalizujemy to spotkanie pod różnym kątem, ale fakt faktem, że nasze błędy wykorzystała drużyna przeciwna i odniosła zwycięstwo.
Każdy wygrany mecz nas nakręca do tego, aby dalej ciężko pracować, bo te mecze pokazują, że nasza praca nie idzie na marne i gramy naprawdę dobrą siatkówkę i myślę, że dzisiaj to pokazaliśmy i wszystkim się to podobało.
Jakoś tak specyficznie inaczej nie grali. My byliśmy przygotowani na twardą walkę, wiedzieliśmy, jaka drużyna też do nas przyjeżdża, ale żeby nas zaskoczyć, to nie. No bardziej właśnie ucierpieliśmy też z powodu no, tych błędów w jednym danym momencie seta, gdzie straciliśmy 3-4 punkty i już później ciężko nadrobić. Ja nie mówię o pierwszym secie, bo pierwszy set, nie wiem, tak jakby przespaliśmy, tak było widać, że nie jesteśmy w tej grze, a drużyna z Olsztyna bardzo dobrze się spisywała i wykorzystała to niesamowicie.
To jest tak, wróciłem do siebie tak naprawdę, bo jestem z tego regionu, pochodzę z Tomaszowa Mazowieckiego. W Bełchatowie grałem 3 lata, czułem się tak jak w domu. Wielu znajomych.
Wielu było dzisiaj na meczu, wiele twarzy z tych właśnie sprzed kilku lat. I tutaj abstrahując od wyniku, już nie patrząc na to, świetnie jest przyjechać, a wygrać, no mówię, gdzie życzę Skrze Mistrzostwa Polski, bo jest świetną drużyną. Ale wygrać naprawdę smakuje bardzo. Taki słodki posmak w ustach mam od końca meczu, <laughs> także aż głupio będzie się spać położyć.